Atomowe nie jest uznane jako źródło, które nie płaci ETS.
Około chyba tygodnia nagrałem taki film o SCP-087.
Jeżeli chodzi o atom, płaci się normalnie ETS. To jest kwestia regulacyjna.
Znaczy SCP-173.
Ja dopatruję szansy dla obniżenia cen energii prawie 30% zaawansowania w budowie SMR-u, tej samej technologii, co myśmy wybrali, szczególnie dlatego, że Orlen generalnie od 2 lat zamiast prowadzić proces inwestycyjny, to od 2 lat tak naprawdę kopie się z partnerem w sprawie negocjacji.
Zaraz to pokażę. O, 120 subskrybentów. Dziękuję wam, widzowie. A, i jeszcze piosenka Rubin. Bądźcie na premierze, bo zaraz 24 grudnia. I tak dalej. A nie, to 4 tygodnie temu, to pomyliłem się. No to zaczynamy.
Więc panie redaktorze,
Senator Waldemar Rutkowski cały czas podnosi głos i
I to tak wygląda ta gra. Nowa gra.
powiem na temat małych reaktorów atomowych.
mówi, że pan kłamie. Ja tak wyjątkowo w ramach riposty, bo to miała być rozmowa
To pierwszy raz, bo
Ja panu dopowiem,
Waldemar, ale jeżeli pan
my to będę pierwszy raz
ale
senator uważa, że pan prezes kłamie, to
w to gra.
tak, to pan prezes
tak w 30 sekundach niech pan powie, gdzie pan prezes
Już myślałem, że
byłem przewodniczącym Rady Nadzorczej SE Będzin S.A.
kłamie.
i wiosną 2020 roku razem ze spółką zależną od Orlenu mieliśmy budować mały reaktor atomowy.
Już myślałem, że ja już jestem martwy, a ja tutaj coś trzymam.
Zrobił się szum, pan zakazał, Morawiecki wysłał KNF i tak dalej i zablokowano proces budowy wiosną 2023 roku.
I tu latarka. Co jest? Tak wygląda SCP? Te drzwi są zamknięte. Ta, SCP-087. Co ty gadasz?
Pan się pod tym podpisał.
Chwilkę, ładowarkę, bo będzie to chyba minęło.
A elektrownie atomowe nie produkują dwutlenku.
Tyle czasu.
Miał wspólnie, ale może pan senator się uspokoić, ale nie przeszkadzał.
Nie no, tak tyle procentów, to tak ze 40 to może mi się rozładować.
Proszę pana, tak się składa, że generalnie to my jako Orlen, Synthos Green Energy mieliśmy budować te atomy w pierwszej kolejności.
Już pierwsze? Tak musiałem zapauzować. Drugie.
W pierwszej kolejności jest Włocławek, Ostrołęka, 7 innych lokalizacji w pierwszej kolejności, gdzie miały być budowane reaktory atomowe.
Czekaj. Czekaj, kurna, czy to jest właśnie ta gra z SCP-087B? Mówię B.
Kwestia czy Stawach Monowskich, kwestia generalnie Będzina, kwestia innych lokalizacji, to były kwestie do uzgodnienia dopiero, ale nie kwestii inwestycyjnych i nikt pan nie opowiada herezji, że to były kwestie inwestycyjne.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, no kurna. Nie gadaj. Nie gadaj, nie gadaj. Czekaj, napiszę to.
A dlaczego KNF generalnie, proszę pana, bardzo mocno zadziałał? Bo proszę pana, tak się składa, że ta informacja przenikła do opinii publicznej i bardzo mocno akcje tej spółki poszybowały do góry, co oznacza, podejrzewał ręczne sterowanie cenami akcji poprzez publikowanie.
Gra taka. Tak, to jest ta gra, to straszna. Ta, to jest ta gra.
Niech pan nie opowiada herezji i głupot, bo proszę pana, bo to się nie godzi.
Dobra, zaczynamy.
To jest jedna sprawa. Więc tak naprawdę w pierwszej kolejności ma powstać we Włocławku i również w Stawach Monowskich.
Trzeci. Bo tam pisało, że to nie jest...
A jeżeli chodzi o tą technologię, już generalnie ta technologia jest implementowana poprzez Kanadzie i powstaje pierwszy SMR.
Dobra, zamknij pi...
Następna sprawa, panie redaktorze i panie senatorze, rynek ocenia możliwości danej firmy, a państwo, jeżeli chodzi o możliwości inwestycyjne, nie mieliście żadnych możliwości inwestycyjnych, proszę pana, ze względu na wiele innych okoliczności, więc proszę pana, to, że negocjowaliście państwo, branie pod uwagę waszej lokalizacji nie oznaczało w żadnym wypadku I teraz budowę małego reaktora atomowego i proszę mi nie
Mi się jeleń. Się to wystraszy. Mamy szóste piętro. Zaraz to pójdę do 6-7. Nie no, jest 6-7. Nie, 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 nie. Zarąbiście.
Dobra, przejdźmy jeszcze do kryptowalut.
zarzucać kłamstwo, bo byłem od początku.
Daniel Obajtek i kryptowaluty. Prezydent złożył weto pod projektem ustawy, która de facto wiązała ręce podmiotom, które chciały prowadzić tego rodzaju biznes, które chciały być giełdami kryptowalutowymi i oferować możliwość zakupu cyfrowego pieniądza.
Wow! Co to jest? No i... Nie mogę tego... Nie mogę tam zobaczyć, co jest tam w ręce.
To było zamknięcie polskiego rynku na tą nową technologię, która razem ze sztuczną inteligencją dzisiaj kreuje nowy świat, świat wirtualny, świat, w którym można zarobić duże pieniądze i można stracić duże pieniądze, który również to jest świat oczywiście również, przez który można finansować sabotażystów, dywersantów czy terrorystów.
Co to za dźwięki? Dlaczego nie mogą być jeszcze Co jeszcze mogą być? Jezus Maria, jak to wygląda? Już 10? Co ty gadasz?
Dlatego trzeba stworzyć ramy prawne, ale Polska jako jedyny kraj w Unii Europejskiej nie stworzyła ram prawnych, tylko stworzyła barierę nie do przebicia dla tych, którzy uczciwie i legalnie chcieli wejść w tę nową internetową rzeczywistość.
Już 2 minuty nagrywam. Ty, w aparacie. Jak się wystraszyłem tych pijaków! Nie no, dajcie mi Boże, Jezu, dajcie mi 40 minut, dobra?
Dzisiaj, proszę pana, dostajemy informację, że premier presją, bo kiedy widzę, że na przykład Niemcy otwierają się, proszę pana, Berlin otwiera się na kryptowaluty, to w tym
Dobra. Jestem, Boże, jak się wystraszyłem tych debilów. Co to gównia?
To pan odpowiedział.
samym czasie, i to proszę pana, dzień czy 2 dni po spotkaniu z Merzem, kilka dni po spotkaniu z Merzem, Tusk mówi, że Polska zamyka się na to, na co otwiera się Berlin. Jak ja to mam rozumieć?
Jak on długo gada?
Ja panu coś powiem, nie wiem, co mam skomentować, bo pan to skomentował.
No ale no już mi pan nie mówi, że ja skomentowałem,
Nie.
Nie, proszę pana,
bo ja jestem od pytań,
Nie, jeszcze ktoś
jak ja mam,
proszę pana, od zadawania pytań, nie jestem
płacze.
dobrze, to ja panu
Naprawdę?
od ale dziękuję.
odpowiem na to pytanie. Panu odpowiem na to pytanie, panie redaktorze.
Naprawdę? Gościu, nie strasz mnie.
No, przede wszystkim powiedzmy sobie zupełnie szczerze, no, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, my nie unikniemy tego. To jest nowoczesna forma finansowania i każdy rozwinięty kraj musi w tym kierunku iść.
Dobra, już tam rękę mam. <laughs> Już kamera się część wariuje.
To jest jedna podstawowa sprawa. Druga rzecz, mówienie, że to jest kwestia terroryzmu i innych rzeczy, to od tego są odpowiednie instytucje, by generalnie reagować w tym zakresie, a nie jakieś decyzje jednego urzędnika w tym obszarze.
Błagam, błagam. Ja to już kiedyś to grałem. Ja już to z moim kolegą grałem. Gra to się na multiplayer, ale już nie można. Ty!
I tak samo zwykłe pieniądze mogą stać się narzędziem terroryzmu, jak i kryptowaluta może być narzędziem terroryzmu.
Co? Co to robi Nokia 3310?
Więc to jest jakaś idiotyczna argumentacja.
It's stranger.
Dlaczego w ten sposób się to proceduje w Polsce?
Who left your phone here? Ty, naprawdę jest Nokia 3310.
No procedują to w ten sposób, bo Niemcy widzą duże zagrożenie, że ten przepływ kryptowalut będzie bardziej realizowany przez Polsce, realizowany, co za tym idzie, duże środki finansowe odpadną podmiotom niemieckim i co za tym idzie, no to nie jest zgodnie jak gdyby z interesem państwa niemieckiego.
Ty zamknij dupę! Kobieto! Płaczę dlatego, że ona utknęła tu w środku. Ile jeszcze tych piętrów jest? Co jeszcze? Nieskończoność może. O kurna. Może być!
No widocznie pan Donald Tusk dostał pewne wskazówki w Niemczech.
Kiedyś to ja tam wytrzymałem z Wiktorem Gaming na multiplayer 270.
Ja w ogóle o tym spotkaniu z panem Merzem wolałbym nie mówić, bo to jest spotkanie pełne kompromitacji. Ja nie mogę patrzeć na jedną scenkę, gdzie pan premier mówi, że z własnego budżetu będziemy wypłacać osobom, które żyją, odszkodowanie za to, że pracowały w Niemczech.
I my tam wygraliśmy. Wygraliśmy to w końcu. Mamy już 20 piętro. Z Wiktorem grałem.
Być może zaciągniemy kredyt w Deutsche Banku na to.
Kurna, jest jaki jestem debil.
Więc to jest jakiś wyjazd, gdzie skompromitowani jesteśmy
<laughs>
O
całkowicie.
Ale niech pan
ty!
Mówiąc
spojrzy
Cwaniaku mały.
w zakresie.
na to jeszcze szerzej, panie
Nie, to
Dobra, nawet tam...
prezesie. Nie tylko Donald Tusk w obecności
tragedia.
Dobrze, że ja tam nie zbliżyłem się tam.
kanclerza Merza mówi, że z naszych podatków, z naszego budżetu Będziemy płacili za niemieckie zbrodnie, ale kilka dni po tym spotkaniu mówi nam, że jeszcze rezygnujemy z dużego źródła dochodu do budżetu, bo przecież te
W ogóle, niestety, gierka nie jest na iOS, tylko gierka jest na Androida. Szkoda,
No
firmy, które
mega szkoda.
dokładnie tak.
handlują kryptowalutą, proszę pana, one płacą podatki, one ponoszą opłaty administracyjne.
Jakie chore, kurde! Czekaj, ten talerz wezmę. Po co mi ten talerz? A, bo te cukierki, no.
Gdyby Tusk się otworzył na tę nową rzeczywistość, to to wszystko trafiałoby do polskiego budżetu.
Znowu? No.
Jak już chce płacić za niemieckie zbrodnie, to
Ale to ja panu powiedziałem.
A tamta płacze, tamci się pojawiają, tamci mnie straszą.
płaciłby podatkami z kryptowalut. A on oddaje ten rynek podatków i opłat administracyjnych Niemcom.
Dokładnie. Panie redaktorze,
Wszystko dla Niemiec, rozumiem, tak?
I jutro klasówka.
ja powiem panu szczerze, gdyby cała Unia Europejska spowodowała równe mechanizmy w zakresie kryptowaluty i wszyscy byli na tym samym poziomie generalnie, to można byłoby pewne rzeczy wprowadzać w Polsce.
6, 6, 7.
Ale takimi rzeczami my tak naprawdę wypychamy kapitał z polskiego rynku na rzecz generalnie kapitału, który będzie krążył w Niemczech. Kryptowaluta jest niczym innym jak walutą elektroniczną. Ona będzie krążyć w innym kraju. Więc praktycznie uchodzi nam dodatkowy krwiobieg, który można inwestować w polską gospodarkę.
Ty, co to? Co to jest za SCP?
I to się niczym nie różni.
To jest jakiś SCP-0897 Z SCP.
Ja nadal uważam, że pan Donald Tusk jest namiestnikiem w Polsce, niemieckim przede wszystkim namiestnikiem i to jest po prostu działanie nieekologiczne.
Człowiek mówił, że to jest SCP-0871.
Natomiast jeżeli ktoś mi mówi, że tego nie trzeba uszczelniać, oczywiście trzeba na pewne rzeczy zwracać uwagę, reagować, to jest ich własne narzędzie, ale nie reagować tak, że jeden urzędnik czy paru urzędników może podjąć decyzję, która może być podjęta na zasadzie wskazówek politycznych.
O kurde, o kurde, o kurde. A ja 087. No tak się nazywało, a teraz? Nowe jest. A no ta, bo to jest zmienione, patrzcie. Podłoga zmieniona, schody zmienione i tak dalej.
Więc ja uważam, że to jest swoisty skandal i pchanie tej samej ustawy do Sejmu jest niczym innym jak drwieniem z konstytucji, z praw, które konstytucja, która ma, prezydent ma pewne prawa, wszyscy mają pewne prawa i to jest takie robienie szopek.
Co nie? 32. Ty, ale jak tak zdjęcie tak wyglądało, co nie? I tu taki człowiek się pojawia. Co nie? I tu płacze.
W ogóle cała ta szopka, jeżeli chodzi o tajność parlamentu, to była taką szopką spowodowaną tak naprawdę, gdzie wszyscy wiedzieli, co tak naprawdę będzie.
Można spadnąć w ogóle? Nie, nie można. Szkoda.
Dla mnie to są kpiny z demokracji, nic innego.
A już zaraz będę nagrywać z tego, z Backroomsów właśnie i będziemy nagrywać.
Daniel Obajtek, były prezes Orlenu, dzisiaj europoseł Prawa i Sprawiedliwości, EKR. Dziękuję serdecznie za rozmowę i za spotkanie prosto z Brukseli dla Państwa.
I bardzo dobrze. Który nie mogę się wydzierać,
Bardzo dziękuję.
A my wracamy do studia w Warszawie.
tylko że tych strzałek nie tylko tych kresek nie widać.
Moi goście, którzy wysłuchali tej rozmowy i którzy teraz zabiorą głos w nieco innym temacie, ale związanym także z relacjami polsko-niemieckimi.
A to szkoda. A tu można dreć się jak nie wiem.
Polska pozycja, pozycja naszej dyplomacji na arenie międzynarodowej.
Czekaj, bo się... Czekaj, Nie! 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 Nie wyłączajcie mi światła!
Udział w rozmowach pokojowych dotyczących zawieszenia broni czy zamrożenia konfliktu na Ukrainie.
Błagam! Nie wyłączajcie mi światła! Nie, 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 nie. Zaraz będę miał klaustrofobię.
Polski udział w przyszłej odbudowie zniszczonej ukraińskiej infrastruktury.
Ja właśnie już mam.
Ja na to patrzę przez ten pryzmat.
I to właśnie już mam.
Albo po prostu wyjdziemy z niczym i wywiesimy białą flagę.
Co to było?
I taką flagę wywiesza dzisiaj Polski rząd i Donald Tusk.
Już 39? Ale na górę idź.
Polski nie było w Londynie, gdzie spotkali się przywódcy Wielkiej Brytanii, Niemiec, Francji z Wołodymirem Zełenskim.
Ale jak zarąbiście. 40 już. Zaraz do Six Sevena pójdziemy.
Nie było tam premiera Donalda Tuska, szanowni państwo.
Nie! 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 Nie lubię tego potwora.
Donald nie się w rozmowach dotyczących warunków zamrożenia czy zakończenia tej wojny. A pan marszałek Sejmu, stary komunista Włodzimierz Czarzasty, twierdzi, że winnym tego jest prezydent Karol Nawrocki.
Czuję się, jakbym grał w Mortuary Assistant. Naprawdę. Tak gra, co to.
Posłuchajcie i zobaczcie.
Musisz szukać tych martwych ciało szatana.
Polityka pana prezydenta doprowadza do tego, że Polski nie ma w Londynie, rzucił.
No. Ja to znam tą grę.
Obciążam prezydenta tymi sytuacjami.
No nawet nie jest na dzieci.
To jest wyjeżdżanie i prezentowanie polityki zagranicznej niespójnej z rządem, a to doprowadza do tego, że Polska jest oceniana coraz mniej jako poważny partner we wszystkich rozmowach.
I oszaleję zaraz, oszaleję. Dajcie mi odpocząć.
Tak, szanowni państwo.
Czyż to znowu to widziałem?
Ja przypominam sobie jednak, że kiedy Tusk spotkał się z Merzem kilka dni temu, aby ostatecznie rozwiązać kwestię reparacji, zadośćuczynienia i poinformować, że my będziemy z naszych podatków płacić za niemieckie zbrodnie, to w trakcie tego spotkania tak się składa, że kanclerz Niemiec wypowiedział się w temacie polskiej obecności w kontekście rozmów pokojowych na Ukrainie.
Jak się wystraszyłem tego napisu. Tych cyfr. Ty... Co to było?
Polski ma tam nie być, bo Donald Tusk zrzekł się swojego prawa do udziału w tych rozmowach i pełnomocnikiem Polski jest niemiecki kanclerz, który będzie zdawał nam relację z tego, co w naszym imieniu przy tym stole uzgodnił.
Extinction. Już atak. Sygnał mi wariuje. Telefon. Mam tą Nokię chyba.
Jeśli chodzi o formaty spotkań i rozmów,
Okej, nieważne. Nie, tylko po prostu się zamyśliłem, ludzie, po prostu się zamyśliłem. Nic się nie stało.
w ramach których próbujemy pchnąć do przodu negocjacje z Rosją, czynimy to też w ramach Unii Europejskiej, to dotyczy wszystkich szefów rządów.
Boże, to jest takie straszne.
Rozmawiamy często w Radzie Europejskiej, w różnych resortach, też ministrowie obrony i tak dalej. Mamy tutaj grupę krajów, grupę E5.
Błagam, błagam, mamo, mamo.
Tutaj uczestniczy Polska, Niemcy, inne kraje też, to są ministrowie obrony, mamy też grupę francuską, niemiecką, ale prowadzimy też regularny dialog i informujemy oczywiście o wynikach tych rozmów natychmiast naszych sąsiadów.
Co to? Na to! O kurde! O, flaga na to jest! Czekaj, czekaj! Czekaj, żeby mi nie było jej mordy działo. Ty, patrzcie ludzie, flaga na to jest!
Prezydencja w Radzie obecnie jest w Danii, premier Danii też jest obecna.
Ty widzicie to? Za 3000 roku on będzie.
Mamy różne konstelacje, jeśli chodzi o te formaty, o te rozmowy, ale staram się
Patrz, flaga NATO. Ja pierdzielę. O kurde.
informować zawsze na bieżąco naszych partnerów, jeżeli uczestniczyli w tych spotkaniach.
Europa. <laughs> Nie, NATO to nie Europa.
Nie prowadzimy żadnych rozmów bez zgody naszych sąsiadów i bez pozostałych Europejczyków.
Ale. Zarąbiście.
Staram się na bieżąco informować naszych partnerów.
50! Co to?
Niemiecki kanclerz stara się na bieżąco informować polskiego premiera.
Co to kurde było?
Polska, kraj przyfrontowy, zewnętrzna granica Unii, zewnętrzna granica NATO.
Teraz mam czerwono. O nie.
Bezpośrednio sąsiaduje z napadniętą Ukrainą, proszę pana, i 10 tysięcy amerykańskich żołnierzy na naszej ziemi, a kanclerz Niemiec stara się nas na bieżąco informować.
Co to jest? Go away, go away, go away? Już tych napisów nie ma, o kurde.
Do jakiego dna dzisiaj koalicja rządowa sprowadziła polską dyplomację i polską pozycję?
O no. Nie, nie, nie.
Panie senatorze, niech pan to wytłumaczy, jeżeli pan potrafi
Przestańcie, przestańcie.
Tak
w ogóle.
Nie, ja chcę do domu.
administracja USA zdecydowała w porozumieniu z prezydentem Zełenskim, zakładając uważam za stosowne.
Nie będę miał koszmaru w głowie.
Też ubolewam nad tym, że Polska, która wzięła olbrzymie wydatki państwa, szczególnie w pierwszym okresie wojny i do dzisiaj właściwie pomaga bezinteresownie, to Amerykanie za wszystko biorą pieniądze.
Już 54. Co to było? Co Co jest grane?
I od chcą od Ukraińców, teraz chcą od Europejczyków brać pieniądze, no bo taki jest biznes amerykański.
Co się ze mną dzieje?
No nie, najlepiej, żeby finansowali wojnę, która jest kilkanaście tysięcy kilometrów czy kilka tysięcy kilometrów od ich granic zewnętrznych, żeby za wszystko płacili, a najlepiej, żeby nam jeszcze wyprodukowali czołgi, śmigłowce, proszę pana, armatę haubice, te krowy, żeby za nie zapłacili, żeby za patrioty zapłacili, nam to podarowali.
Sorry, ja się Ty, 5-7! Znam to! To jest ten trend! I ten 6-1 i 5-7?
To wtedy Ameryka będzie okej.
A teraz jeszcze 2 tygodnie temu ogłosili porozumienie strategię i to rozumiem, że Europa to nie jest dla nich pępek świata, bo faktycznie z punktu widzenia Waszyngtonu to na pewno jest mikrokraj, jako mikroregion, to jak się spojrzy na mapę ze strony Stanów Zjednoczonych, to jest taki przylepek Związku Radzieckiego byłego, a teraz Rosji.
Co nie? Ja to znam tych memów. Ale dodatkowo jest ten 6-7. Najlepsze to... Pierwsze to było to 6-7. Patrz, zaraz do 6-7 pojedziemy. Coś mi tak kamera nie. 60.
To znaczy, że interesem amerykańskich podatników i amerykańskiego biznesu są bardzo dobre stosunki z Rosją, a Ukraina i Unia Europejska niech się martwi o
No, co jest? What the? O, obok mnie zaraz będzie. Zaraz nagram.
Ale to, proszę pana,
siebie. To jest tak czytanie
Co to puka?
senatorze,
amerykańska
Halo!
różni nas trochę,
strategia.
Kto tam?
mamy różnicę wieku między sobą,
Ale to jest amerykańska
Ktoś
mamy różnicę też
strategia.
puka w ogóle.
doświadczenia życiowego, ale czytać ze zrozumieniem to i ja, i pan powinniśmy potrafić, bo i pan, i ja kończyliśmy szkoły wyższe i nie ma w doktrynie nowej bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych bliskich relacji partnerskich ze Stanami, z Federacją Rosyjską.
Kto tam? Hipopotam. A gdzie ty jesteś? W swojej głowie. W twojej głowie.
Tam jest mocny akcent na Indo-Pacyfik,
To są...
Boże święty.
tam jest mocny akcent na Europę ojczyzn, która powinna być silna, suwerenna i która powinna zwiększyć swoje zdolności obronne.
Ale się wydarłem.
Też bym tak chciał.
Żeby oni mieli wiarygodnego partnera, proszę pana, w NATO, które w głównej mierze oni finansują.
Też bym tak chciał. Ale rzeczywistość jest inna i spotkamy się za rok, zobaczy pan, co będzie się działo niestety dla Polski i dla całej Unii Europejskiej.
Boże, nie płacz. Zaraz ja się popłaczę. Zaraz jestem na 65.
Amerykanie nastawiają się na współpracę z Rosją, a niekoniecznie z Unią Europejską.
Zaraz do 6-7. 66.
I to jest pewien problem.
Bzdura.
I 3, 2, 1.
Bzdura, natomiast nie odpowiedział pan na moje pytanie, panie senatorze, dlaczego do takiej ruiny doprowadzono dzisiaj polską dyplomację i polską pozycję na arenie międzynarodowej?
6, 7! No właśnie!
To jest proces wieloletni.
6, 7!
Nie, to nie jest proces wieloletni. Kiedy rozpoczęła się
Ja cytuję panią minister.
No i to rozumiem!
wojna, premier Morawiecki, rząd Prawa i Sprawiedliwości nie tyle uczestniczył we wszystkich rozmowach, co inicjował te spotkania, proszę pana.
Takich gier to ja lubię! Tylko że nie lubię jak straszą się.
A wy dzisiaj ani nie inicjujecie, ani nie uczestniczycie.
Ale po Poznajemy, nie udało się poprzedniemu naszemu rządowi i nie udało się też temu rządowi nawiązać wspólnej pozycji w stosunkach z Ukrainą.
Nie, nic się nie stało, nic, nie, nie, po prostu nic nie wiedziałem, nic nie wiedziałem, tylko po prostu się zamyśliłem.
Być może teraz zaproszenie prezydenta Ukrainy do prezydenta Nawrockiego i wspólna rozmowa może to odmieni.
I tak dalej, i tak dalej.
Na ten moment administracja ukraińska nie jest sympatycznie nastawiona do administracji polskiej, nieważne czy poprzedniej, czy aktualnej, czy prezydenta.
I ta flaga na to jest, ja nie mogę. Nie, nie, nie! Fuck.
Z wielu względów wolą szukać przyjaciół za oceanem, a ja powiem tak, my w Unii Pracy od lat mówimy, że nam Polakom powinna być bliższa Unia Europejska niż szukanie na siłę przyjaciół za oceanami.
To mnie goni! To mnie goni! Nie!
Bo one się nie sprawdzały kiedyś, nie sprawdzają
To mnie to goniło!
Oddaję głos dalej. Mnie to kompletnie nie obchodzi, czy Zełenski nas lubi, czy nas nie lubi.
To mnie to goniło! To mnie to goniło, ja pierdzielę.
Ale jest prezydentem Ukrainy.
Proszę pana, czy Zełenski chce, żebyśmy tam byli, czy nie chce.
Coś to jest.
To Polska jest dzisiaj hubem, to przez polską ziemię, przez Wierzchowce na Podkarpaciu, przez ten hub przechodzi cała pomoc militarna na Ukrainę, pomoc humanitarna.
Ja pierdzielę. Tyś to SCP jest. Ja pierdzielę. 76.
Możemy to wszystko zablokować, mamy broń, mamy narzędzia do szantażu.
Czy mi się coś zlagowało?
Mnie to kompletnie nie obchodzi. Niech rząd wymusi naszą obecność przy stole negocjacyjnym, bo ma narzędzia do tego, żeby to wymusić.
Coś słyszę. Słyszycie to?
Pan senator Marek P.
Panie redaktorze, jest oczywiste, że gdyby rząd Donalda Tuska reprezentował polskie interesy, to stanąłby na głowie, żeby w Londynie być.
Nie! SCP!
Nie ma Tuska w Londynie dlatego, że on nie chce wchodzić między interesy polskie, amerykańskie, ukraińskie a niemieckie.
To jest tego z 087B. 087B, tak? Chyba tak. Se wojanka pije.
Tak naprawdę interes Polski w tym przypadku nie jest zbieżny i tożsamy z interesem niemieckim.
Zarąbiście.
I Tusk się po prostu boi postawić twardo polskie stanowisko.
Chwilka.
Przecież widać jak na dłoni od wielu, wielu, wielu lat, to właśnie Niemcy, panie senatorze, prowadziły zwinną, pełną podejrzanych i dziwnych kompromisów politykę z Rosją, chociażby tą politykę energetyczną.
Nie! Oh no! I need to run back.
To się wiąże z tym, o czym pan długo mówił wcześniej z panem europosłem Obajtkiem.
No lepiej muszę... Nie.
Długo.
Dogoni mnie!
Długo. No nie, długo, długo, bo szczegółowo, w tym tylko znaczeniu mówię. Po prostu pewne rzeczy się ze sobą wiążą, bo tak samo to, że nie mamy w Polsce atomu i to, że Tusk nie wybuduje w Polsce atomu, mimo że dzisiaj próbuje robić dobre wrażenie wokół tej sprawy, to są po prostu kwestie geopolityczne, to są kwestie interesów niemieckich.
86. Ej, czekaj, jak odwrócisz sobie, to 6-7 już od razu będzie. Co nie? Nie no, znów te słowa słyszę. Te shut up, shut up i tak dalej. I te shut up, shut up, shut up.
Niemcom się marzy cały czas dominacja w Europie, dominacja ponad głową Polski, ponad głową ukraińską.
Shut up to znaczy zamknij dupę. Nasrany.
Oni się najlepiej czuli w tym resecie z Rosją, w tym dealu energetycznym, w tym Nord Streamie 2.
17 minut nagrywam już godzinę. Półtorej godziny chyba.
I teraz, kiedy trzeba negocjować przyszłość Ukrainy, kwestię zakończenia wojny, trzeba myśleć o odbudowie Ukrainy, chociaż oczywiście do tego jest jeszcze bardzo daleko, no to Tusk się chowa.
Już myślałem, że już. Wariuję, wariuję coś. Znów to. Może co będzie? Może jumpscare?
Bo to, że Tuska politycznie, jego ambicja polityczna, jego jakby pełnomocnictwa ograniczają się do tego, że on zrobi to, co tam ustalą Niemcy.
Ktoś tam chodziło. Wow! Może będzie 6-7? Nie wiadomo. Co jeszcze? Może jumpscare będzie? Co? Może tutaj? Nie? Albo tu?
I tak jak powiedział już chyba w różnych memach, kanclerz Niemiec wyśle do Tuska maila i go poinformuje o tych ustaleniach i to jeszcze takiego maila z klauzulą natychmiastowej wykonalności.
Nad moją głową dupą.
Panie Donaldzie Tusk, wykonać. I to obserwowaliśmy to w tej podróży słynnej na Ukrainie, kiedy Tusk był w sąsiednim.
Co jest grane? 85. Zaraz do 100 polecę.
Ale to był w pociągu, proszę pana, był w drugiej klasie, a dzisiaj
Ale już w drugiej klasie.
I tak dalej.
ten, no dobrze, ale był w drugiej klasie, nie.
A teraz jest w trzeciej lidze. A
I tak dalej, i tak dalej.
Teraz ten wagon, w którym siedział Tusk, teraz ten wagon w ogóle
teraz jest...
O, o.
No tak, można powiedzieć, że on się tak naprawdę w tym momencie postawił.
wycięto z tego pociągu. Tuska już nie ma. Tylko że Tusk reprezentuje Polskę. Nie ma Tuska, nie ma Polski.
Więc
Rozumiem pan, w tym wymiarze Tusk reprezentuje.
Czy ty dziecko płacze?
formalnie reprezentuje Polskę, ale realnie reprezentuje tutaj interesy niemieckie i trzeba to wreszcie widzieć, trzeba to wreszcie zobaczyć.
Ja nie mogę. Ty jakbym tutaj był i ktoś tak płakał, to już bym się zesrał ze strachu.
I to jest oczywiście tragedia. No to jest to, co on mówił, że kiedy dojdzie do władzy, to wreszcie jego świetne relacje z Berlinem, z Brukselą odblokują tutaj wszystko, wprowadzą polską politykę gospodarczą, zagraniczną, politykę bezpieczeństwa na nowe tory.
No, ja... Nie, nie, znów ty. Spierdzielam stąd. Spierdzielam stąd, wypierdzielaj mi ode mnie.
To jest po prostu mit. No, mówił, że go nikt nie ogra w Unii Europejskiej, nikt go nie ogra w Londynie, bo go tam po prostu nie ma.
Ale ty, ja bym tak nie płakał, a wy? Ja bym tak nie płakał.
Piotr Spic, Polska 2050. Wracam do marszałka polskiego Sejmu. Jak można uczyć taką tezę, że absencja polskiego premiera przy stole negocjacyjnym w sprawie Ukrainy jest wypadkową działalności polskiego prezydenta?
Miłosz Kłaczek zaprasza. To z tego, z flagi NATO? Tak chyba. O Boże. Nie.
Niech mi pan to wytłumaczy.
Nie. No nie pieprzyj mi tu, gościu.
Deklaracje sprawami.
Ja te widzę, te cieni zawsze.
Po pierwsze, były bardzo twarde deklaracje Tuska, jesteśmy ujawnić, że nie będziemy wysyłać polskich żołnierzy do Ukrainy, a te kraje, które spotkały się teraz w Ukrainie, rozmawiały, one zadeklarowały, że są do tego gotowe.
Już 91, o kurde. Zaraz do 100 polecimy.
To pierwsza sprawa.
To że są gotowi. Czyli rozumiem, że o pokoju na Ukrainie będą rozmawiali wyłącznie ci, którzy wyślą tam swoich żołnierzy w ramach misji stabilizacyjnej, tak?
Zobaczy pan redaktor, że Włochów też tam nie ma, a pani Giorgia Meloni niedawno była na różnych rozmowach.
Przypomnę panu, czyli w odbudowie, idę dalej, w odbudowie Ukrainy będą partycypowały tylko te kraje, które będą miały swoich żołnierzy.
Tego nie wiem, panie redaktorze, jak będzie.
To my mamy ten hub w Jasionce, jeszcze raz panu mówię, my mamy hub w Jasionce, bez transportu przez nasze terytorium nic nie trafi na Ukrainę.
Natomiast, ale ja to słyszałem, panie redaktorze, jestem w stanie <laughs> zrozumieć.
No to weźcie to pod uwagę w końcu. Pan słyszał, ale nic nie zrobicie z tym, nic nie robicie z tym.
Pani Meloni też nie ma na tych negocjacjach, dlatego że też powiedziała, że żołnierze włoscy nie będą
O kurde. Nie.
Pani Meloni nie ma hubu w Jasionce.
wysyłani na front. Ale pani Meloni jest bardzo ważną osobą, ma zresztą sympatię, przynajmniej tak medialnie się widzi pana prezydenta Trumpa, a pomimo tego nie ma jej w tych rozmowach po prostu to znać.
A jestem debilem. 99. Ostatnie piętro. Jeszcze nie ostatnie.
To jest pierwsza sprawa.
A to będzie już ostatnie piętro?
Druga sprawa. Przy negocjacjach zawsze warto być, ale szczególnie warto być przy negocjacjach, które kończą się sukcesem.
Nie no, mamy już 100. Nie, to O kurde.
Bo jak kończą się porażką, to te negocjacje niewiele dają.
100. O, lol mi się od razu wylosowało.
I ja niestety obawiam się, że ta wojna tak szybko się nie skończy, a to
Zobaczcie, Oly.
Na pierśkach.
To jest nic innego jak przeciąganie przez Rosję jeszcze miesięcy, tygodni, które
Tak ryczy w ogóle.
I ten.
mają służyć temu, żeby jak najwięcej terenu Ukrainy można było napełnić.
I Agnieszki Kwiatkową była Angelika, ta jej przyjaciółka.
I trzecia kwestia, wspominał pan redaktor, ale też tutaj panowie o tym, że rząd pana
A że Kilan wcześniej namówił romans, no to
20 minut, 2 godziny.
Morawieckiego inicjował wiele spotkania, że był pierwszy, że rozmawiał bardzo często też z administracją Stanów Zjednoczonych, to prezydent się był Joe Biden.
kobietą, Jagiellonowi wesela zniknęli na godzinę czasu, pojechali się wydupać. A teraz Kilan
Ale mam laga, o kurde.
Panie się, że został prezydent Donald Trump, te rozmowy się skończyły.
zapoznał, znaczy no teraz, to już tak, do tyłu rok, zapoznał swoją drugą żonę
Proszę to zauważyć, że one przeszły w zupełnie
No nareszcie jak...
Patrycję Jagiellońską,
inny kanał. Tak oczywiście sprawa i
106, o nie!
którą romans
decyzja pana prezydenta Trumpa i jego
SCP-106 to jest bardzo,
wcześniej,
stanowiska wobec Stanów Zjednoczonych i też
bardzo, ale to bardzo niebezpieczna
Patrycja jest,
dobierać nowych partnerów, ale proszę zobaczyć, że prezydent
anomalia.
tak to mówi, że
Trump chciał
On może
ja
na negocjacje zaprosić
przechodzić przez ścianę.
A ja nie wiem, jakby ci kurwa
No, szkoda, że nie ma podłogi,
przedstawicieli na przykład Finlandii.
powiedziała, jaka to siostra twoja jest.
to by zginął.
To się spotkał z przedstawicielami Finlandii i jak najbardziej z
Nie, no,
No, i porywa cię to jakimś, nie wiem, takim miejscu, co musisz
nimi rozmawiał. Ja prezydent Joe Biden
cała rodzina to wie.
wybierać jakieś wyjście i
znowu rozmawiał. Jak nie?
Zmieniło, czym pan Najpierw problem rząd w Polsce, potem się zmieniła amerykańska administracja.
musisz przechodzić jakieś parkury. Bez biegania. Bez skakania i tak dalej.
Proszę że potrafi
I są takie siekiery, które takie lecą
Nie Prawo i Sprawiedliwość,
tak
w prawo i w lewo.
rząd rozmawiać
To jest najgorzej.
rozmawiał z prezydentem Bidenem i potrafili rozmawiać.
Ale rząd Prawa i Sprawiedliwość uświadomił opinię międzynarodową, że natychmiast należy nakładać sankcje i
Ten kurwa anonima mu napisze 100 tysięcy dawaj za milczenie, bo jak nie mu dam, to dowie się o
1, 1,
rozmawiać z
wszystkim,
1.
pozycji siły z Federacją Rosyjską.
zaraz wam skończy kurwa przyjaźń.
Najpierw zmienił się rząd w Polsce, potem zmieniła się administracja w Stanach Zjednoczonych, proszę pana.
Nie.
Wielki polski rząd w ogóle nie angażuje się w kwestię
To mnie goni?
Panie redaktor, daj mi dokończyć, to ja to dokończę.
ukraińską. Rozumie pan?
Do momentu, w którym rząd polski miał partnera w postaci rządu Stanów Zjednoczonych i prezydenta, który twardo przeciwstawiał się negocjacjom z Rosją i twardej postawie, to te rozmowy były.
Ła, moje uszy. Mam słuchawki założone. Może je zdejmę. Patrzcie. No i dobra, już zdjąłem je.
W momencie, kiedy te rzeczy się zmieniły, ale jak to rozumiem?
Nie, proszę pana, nie odwrót, zupełnie odwrotnie. Pan źle rozumie. Dopóki Amerykanie mieli partnera
Panie
Co jest?
w
redaktorze, kto
Jak ja chodzę?
Polsce, ale proszę pana, dopóki
przyjmował na czerwonym dywanie prezydenta Stanów Zjednoczonych? Joe Biden czy
Znów te ludzie manekiny.
Amerykanie mieli partnera w Polsce,
prezydent Trump?
A bo plecak ma, a tam poczekaj, jeszcze zobaczę, czy żadnych
wszystko się układało. Amerykanie nie mają partnera. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że Trump nie chce siadać przy tym samym stole z polskim premierem, który mówi, że on jest ruskim agentem.
115.
A Joe
I rozmawiać o tym, jak rozwiązać wojnę z Rosją.
Biden siadał do jednego stołu z premierem, który kupował w ogromnych ilościach na przykład węgiel z Rosji i nie miał z tym problemu, dlatego że wiedział, że kontekstem bezpieczeństwa przechodzi w pojazd Rosjanie.
Dajcie mi przejść tą grę. Nie chcę. Ej, w ogóle w tej grze się umiera w ogóle? Ty grałeś się w to w ogóle?
W tej chwili się to zmieniło.
Ja jeszcze nie.
I to nie prezydent Joe Biden przyjmował Putina na czerwonym dywanie, tylko robi to prezydent Trump.
Ale już praktycznie wiem. Trzeba uciekać z takim debilem, który
Naprawdę to coś oznacza i ja trzymam kciuki, żeby ten konflikt się skończył, żeby było jasne, tak?
będzie ci ganiać właśnie cały czas. Znaczy nie cały czas, ale tam cały...
Bardzo kibicuję administracji prezydenta Trumpa, europejskiej, wszystkim, którzy będą mogli ten konflikt skończyć.
O! Behind you! Za mną! Za mną jest za mną.
Natomiast fakty są takie, że no, na tym czerwonym dywanie to przyjmował Putin.
Jest bardzo jest za mną. Bardzo je... Tak! Już teraz zobaczyłem behind you.
Proszę pana, czy faktem jest, że za prezydentury
Za tobą.
Masz Wiktorek, bo później ten, żebyśmy tam już nie wchodzili, za niedługo.
prezydenta Donalda Trumpa nawet 10 tysięcy amerykańskich zginęło? Czy faktem są Będzie prezydentem że nie będzie redukcji amerykańskich żołnierzy z Polski.
Idziemy.
Na razie, bo zostały te
Co mówisz?
Czy faktem jest to, co powiedział,
żołnierze wojska
Chyba kichnę.
że nie wyklucza zwiększenia liczby amerykańskich żołnierzy w Polsce? To jest faktem. W nowej doktrynie
Nie, nie kichnę.
Panie redaktorze,
bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych Polska jest w gronie tych krajów, które uznawane są za najlepszych partnerów i najbardziej stabilnych i co do których Stany dają gwarancję tego, że będą zabezpieczały
Nie, czy ja do szkoły pójdę, ale mam sprawdzian ten.
płacą ogromne pieniądze do Stanów i utrzymują ten serwis
równość ich bezpieczeństwa. Taki jest biznes. Konfederacja, czy prezydent Karol Nawrocki ma takie narzędzia, czy powinien wykorzystać z jakiejś przestrzeni, żeby wypełnić te puste krzesła, gdzie nie ma polskiego premiera?
w Stanach Zjednoczonych. Nie ma takich narzędzi.
Jak pan widzi rolę polskiego prezydenta, któremu podbiera się lekko prawo do współprowadzenia polityki zagranicznej?
Okej, przed chwilą się zastanawiałem.
To jest ważne polityki zagranicznej.
Tak się drżą się tak...
To jest
Te.
ważne zło.
Okej, tak dziewczyny płaczą.
A ja nie widzę po stronie Zełenskiego do jakiejkolwiek woli współpracy z ośrodkiem prezydenckim, więc no, w takiej sytuacji, w której jeden sojusz zwalcza drugi i
Które tak dziewczyny się płaczą. 128. Do 200 tam zakończę.
no to ciężko, żeby kraje takie jak Niemcy, jak Wielka Brytania,
Czekaj, kto tam płacze w ogóle?
Francja chciały tutaj z kimś rozmawiać, czy Stany Zjednoczone.
Zobaczymy, kto tam płacze.
Bo Stany Zjednoczone to jest jeden z najbardziej istotnych krajów, który może wpłynąć na to, jak będzie wyglądać zakończenie wojny na Ukrainie.
O nie, jeszcze tam.
No i sama Ukraina. Wołodymyr Zełenski nie jest i nie będzie naszym przyjacielem, to jest prawda.
O Boże.
Nie jest człowiekiem, któremu zależy na interesie Polski, bo jest prezydentem Ukrainy, tak?
Goni mnie.
I nasze interesy często są
Jezus Maria, się tak gra troluje, Boże!
interesy z Ukrainą będzie sprzeczne. Więc on to widzi i stara się sprawy załatwiać w ten sposób.
Dajcie mi spokój. No właśnie, bardzo fajnie.
Między innymi temu nie będzie chciał rozmawiać z Polakami, jeśli może rozmawiać z Niemcami, ponieważ to jest
Rząd Tuska jest w stanie z nikim prowadzić polityki zagranicznej.
takie naturalne przełożenie Ukrainy bardziej na stronę naszego zachodniego sąsiada, to jest NATO.
135!
Kluczowe jest to, jak się zachowają też Stany Zjednoczone wobec Europy, ponieważ tutaj pan senator zwrócił uwagę na to, że Stany mogą być na temat centralnej i wschodniej.
Jak ja nie znoszę, jak ktoś płacze w ogóle. Tak.
No bądźmy realistami.
Nie.
Dla Stanów Zjednoczonych dzisiaj największy konkurent jest na Dalekim Wschodzie, tak?
Aż mi serce wali.
Czyli państwo nazywane państwem środka, Chiny. Więc będą robić wszystko, by zbudować koalicję, która
Ta serce mi wali? Nie, no tak szybko, ale serce mnie boli.
będzie mogła także przeciwstawić się Chińczykom gospodarczo, politycznie, energetycznie i militarnie.
Serce to boli.
Więc gdyby mogli przyciągnąć do siebie w jakiś sposób Rosję, to pewnie by z tego skorzystali. Czy to jest na ten moment realne?
140.
Trudno mi powiedzieć. Natomiast zdaję sobie sprawę też z tego, że
Ale mam zgrzany tablet.
jest takie, żeby na przykład by wzmocnić Izrael, to zmniejsza zaangażowanie Ukrainy, ponieważ Izrael jest też bardzo istotny dla
Ja muszę trafić do 40, do 150. Tam skończyłem.
I tu
Kiedyś.
kraju.
wejdę w słowo śmieszne, bo widzi pan,
Kiedyś miałem takiego tableta, takiego starego, już mi się zepsuł i
My w tej kwestii bardziej pesymistyczni.
wielokrotnie podnosicie panowie taką kwestię, co niektórzy, że Stanom wszystko się musi opłacać, że robią to, co robią, pomagają, bo pomagają, ale
zalogowałem się na te konto. I na te konto się zalogowałem. I jest jak nowy.
No chyba, że państwo tak tak.
koniec końców i tak muszą na tym zarobić.
Tamten tablet mi się zepsuł, jak nagrywałem
I tutaj dochodzimy
Nie zawsze
pierwszy
do
mówię o
odcineczek. I od razu mi się zepsuł.
Jak pan pamięta, jak pan poseł pamięta, na przełomie kwietnia i maja tego roku doszło do podpisania umowy, gdzie Stany Zjednoczone będą bardzo mocno partycypowały w metalach ziem rzadkich na Ukrainie, gdzie ich podmioty będą wpuszczane do tego rynku, będą zarabiały na pozyskiwaniu, dystrybucji metali ziem rzadkich.
Nie wiem po co, ale ze starości. Miał 5 lat, a już się rozwalił. Nie ładuje się, nie, mocno się grzeje. Jak dopiero włączasz, to już się grzeje. Jakbyś normalnie trzymał takiego gorącego coś, gorący kamień.
To jest gaz, to jest ropa, to jest też aluminium i wiele, wiele innych pierwiastków ziem rzadkich. To jest przecież amerykańska gwarancja bezpieczeństwa, że Amerykanie będą chcieli chronić swojego kapitału.
I tak dalej, tak i tak dalej.
To są gigantyczne pieniądze, miliardy dolarów, które mogą pozyskać dzięki zasobom naturalnym, jakie ma Ukraina.
48. Zaraz skończę tutaj. A już następny odcineczek będzie nie z SCP, tylko z Backroomsów.
Umowa została ratyfikowana w Ukrainie przez prezydenta i przez parlament. Z tego punktu widzenia Amerykanom nie opłaca się, tak jak mówicie tutaj, ocieplać stosunki z Federacją Rosyjską albo oddać Ukrainę.
Bez cicho. Nie może się drać. I 150. Albo może jeszcze dostaniecie drugą część.
Nie opłaca się. Oni muszą zabezpieczać ukraińską ziemię, bo zabezpieczają.
Dobra, do zobaczenia.